Nadkomisarz Artur Błaszak. Jestem emerytowanym oficerem policji prowadzącym w Zespole Szkół Mechanicznych zajęcia z dodatkowego przedmiotu Edukacja policyjna. W naszej szkole już od wielu lat funkcjonują klasy mundurowe, nie tylko o profilu policyjnym, ale również klasy sportowo-obronne, czyli wojskowe i klasy strażackie. Także w nich zajęcia prowadzą byli oficerowie Wojska Polskiego i Straży Pożarnej w ramach zajęć edukacji wojskowej czy edukacji pożarniczej. Staramy się w ramach naszych lekcji przekazywać nie tylko wiedzę teoretyczną dotyczącą historii, struktury organizacyjnej, zadań czy uprawnień poszczególnych służb, jej specyfiki, ale dzielić się również przykładami z naszego wieloletniego doświadczenia zawodowego. Naszym celem jest przede wszystkim poszerzenie wiedzy o poszczególnych służbach oraz jak najlepsze przygotowanie do postępowań kwalifikacyjnych do formacji, w których szeregi chcecie wstąpić po ukończeniu szkoły. W klasach mundurowych obowiązuje umundurowanie, które uczniowie zobowiązani są nosić w wyznaczone przez panią dyrektor dni. Skoro mundury, to również odpowiednia wysoka dyscyplina, zbiórki przed zajęciami, meldunki, oddawanie honorów, zajęcia z musztry, uroczyste ślubowanie kadetów w pierwszym roku nauki na wzór przysięgi wojskowej i możliwość awansu w korpusie kadetów na wyższe stopnie po uzyskaniu odpowiedniej średniej ocen i oceny z zachowania w poszczególnych semestrach. Wszystkie nasze klasy mundurowe objęte są patronatem odpowiednio Komendanta Wojewódzkiego Policji w Poznaniu, Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu i Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu. Dodatkowo część klas wojskowych objęta jest programem Ministerstwa Obrony Narodowej certyfikowanych wojskowych klas mundurowych i po ukończeniu szkolenia uczniowie otrzymują stosowne certyfikaty. Natomiast klasy policyjne dzięki zajęciom z edukacji policyjnej otrzymują dodatkowe punkty w procesie rekrutacji do policji. Dzięki tej współpracy, oprócz zajęć specjalistycznych z nami, odbywają się w szkole również systematyczne spotkania, prelekcje, pokazy z funkcjonariuszami tych służb z różnych wydziałów i specjalności. Dodatkowo nasi uczniowie uczestniczą w szkoleniach organizowanych przez te służby w obozach, poligonach, warsztatach, treningach kompetencyjnych. Mogą odwiedzać te jednostki, a nawet odbywać w nich praktyki zawodowe, jak w przypadku klas strażackich. Szkoła współpracuje również z innymi organizacjami i stowarzyszeniami. Chętni kadeci mogą brać udział w obozach survivalowych, białej szkole czy zajęciach z samoobrony i strzelania. Nasi uczniowie są laureatami różnego rodzaju olimpiad i turniejów, w których systematycznie bierzemy udział. Na przykład Olimpiada o obronności, Olimpiada policyjna w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie, gdzie już trzech uczniów zdobyło indeksy na studia w tej uczelni, ogólnopolskim turnieju klas policyjnych, Klasa Policyjna Roku w Szkole Policji w Pile. Tutaj też od kilku lat zajmujemy najwyższe miejsce w kategorii wiedza o policji.
Wielu naszych absolwentów pełni już służbę w policji czy w wojsku, w szczególności w Wojskach Obrony Terytorialnej. Kilku kontynuuje naukę na wyższych uczelniach wojskowych czy w szkole aspirantów pożarnictwa. Utrzymujemy z nimi stały kontakt, zapraszamy do szkoły i organizujemy spotkania z młodszymi rocznikami. Jeżeli więc wiążesz swoją przyszłość ze służbami mundurowymi i przy okazji uzyskania średniego wykształcenia chcesz zdobyć dodatkową wiedzę, umiejętności przydatne w wojsku, policji czy straży pożarnej, zapraszam serdecznie do Zespołu Szkół Mechanicznych w Poznaniu przy ulicy Świerkowej 8.